Nie oczekujcie pomocy, oczekujcie burzy. Sygnał był echem przeszłości, podróżującym przez gwiezdne szczątki i opuszczone systemy, aż dotarł na krańce sektora Expanse 14, znanego jako Zasłona Zmierzchu. Wiadomość była prosta i desperacka. Tu kolonia Zefaris Aurim Fint. Jesteśmy oblężeni przez handlarzy ciałem, nie jesteśmy wojownikami, w większości młodzi. Proszę, niech ktoś nam pomoże, proszę. Zefarie, pierzaste istoty o lekkich kościach, byli odkrywcami kosmosu i poetami gwiazd, a nie wojownikami. Rada milczała. Dla wielu kolonia była już stracona, ale Ziemia usłyszała, a Ziemia nie była jak inni. Admirał Lyria Voice dowodziła TSS Mroczna Zemsta, obserwując zdekodowaną transmisję. Na mostku panowała cisza. Kolonia błaga o pomoc. Jej głos był zimny. I nikt nie odpowiedział. Komandor Hainor skinął głową. To poważne. 72 godziny od pierwotnego wysłania. Jeśli handlarze przejęli planetę, nie wyślemy pomocy, przerwała mu. Zamrugał. Że nie wysyłamy? Odwróciła się. Wysyłamy flotę. 20 godzin później firmament nad Aurim Fiti stanął w ogniu. 8 krążowników, dziesiątki eskortowców, setki dronów i kapsuł desantowych niosących terrańskich żołnierzy w czarnych egzopancerzach, których sylwetki przypominały widma zemsty. Statki niewolnicze, amalgamat pirackiej technologii i przestarzałych tarcz nie miały czasu na odwrót. Pierwsza salwa z TSS Karmazynowy Młot rozerwała ich okręt flagowy. Druga zniszczyła ich stację orbitalną. Zanim handlarze zdążyli krzyknąć o poddanie się, już nie istnieli. Kapitan Sitir z Zefari, ukryty w jaskini z setką przerażonych młodych, usłyszał ryk niebios. Wtedy krzyknął. Ogień spadł z góry. Nie zniszczenie, lecz zbawienie. Lśniące kapsuły przebiły chmury, uwalniając ludzkich żołnierzy, których wizjery świeciły jak oczy tytanów. Ich broń wibrowała w ciszy. Wrogowie? Zapytał jeden z Marines, lustrując jaskinię. Nie, wysapał Sitir. Tylko ocaleni. Więc nie ruszajcie się. Żołnierz aktywował komunikator. Gniazdo zlokalizowane. Przesyłka zabezpieczona. Wylądowało więcej żołnierzy. Gdy opadł pył, nie pozostał przy życiu ani jeden wróg. Ocaleni Zefari zebrali się na głównym placu, drżąc. Admirał Lyria Voice podeszła. Jej pancerz nosił ślady bitwy. Hełm trzymała pod pachą, a oczy płonęły jak nowe galaktyki. Sitir opuścił głowę, jego skrzydła drżały. My nie spodziewaliśmy się odpowiedzi, spojrzała na niego. Prosiliście o pomoc, nie znaliście nas. Nigdy nie rozmawialiśmy, podniósł podbródek. Dlaczego istoty z ziemi miałyby po nas przyjść? Zapadła cisza. Wtedy jej głos przeciął powietrze jak ostrze wykute w ogniu wojny.
A dlaczego prosiliście? Następnego dnia terrańska flota rozpoczęła odbudowę. Inżynierowie wznosili schronienia. Medycy ratowali życie. Jednostki sztucznej inteligencji oczyszczały zgliszcza, jakby to była kolejna misja. Zefari nigdy nie byli świadkami takiej prędkości. Sitir usiadł obok komandora Hainora, obserwując, jak ludzkie dzieci bez wahania rozdają jedzenie. Jesteście gatunkiem wojowników, mruknął Sitir. Wasz świat jest pełen bestii, które zabiłyby nas jednym tchnieniem. Walczycie jak burze. Spojrzał na młodą Zefari, skuloną obok człowieka, trzymającą baton racji żywnościowej. A jednak chronicie. Hejnor uśmiechnął się lekko. Nauczyliśmy się walczyć, bo nikt nas nie chronił. Więc dlaczego chronicie innych? Komandor w milczeniu obserwował dziecko. Bo pamiętamy, jak to jest wołać o pomoc i być ignorowanym. W innych częściach galaktyki wydarzenie to odbiło się echem. Rada zwołała nadzwyczajne posiedzenia. Analitycy dyskutowali o motywacjach ludzi. Dowódcy wojskowi żądali wyjaśnień. Dlaczego istoty z Ziemi wysłały całą flotę bojową dla jednej, mniejszej kolonii? Pewien gadzi uczony ujął to prosto. Oni nie kalkulowali zysków, nie szukali konsensusu, odpowiedzieli nie negocjacjami, lecz zemstą. Na Aurim Fiuntych artystka Zefari wzniosła na placu pomnik. Czarny kamień z wygrawerowanymi ognistymi literami, zarówno w języku terrańskim, jak i Zefari. Nie przysłali pomocy, przysłali burzę. Poniżej znajdował się ludzki herb, pęknięta planeta, otoczona stalowymi skrzydłami. Admirał Voice stała przed kamieniem z założonymi rękami. Hainor podszedł do niej. Naczelne dowództwo mówi, że galaktyka jest zaniepokojona. Nie odwróciła się. Świetnie, uniósł brew. Jesteśmy istotami z Ziemi. Nie powinniśmy ich uspokajać? Odwróciła się powoli. Ogień w jej oczach był ostrzeżeniem. Właśnie powiedzieliśmy galaktyce coś bardzo prostego. Czekał. Jej głos, gdy nadszedł, był zimny i pewny. Jeśli atakujesz słabych, a ich SOS dotrze do nas, spojrzała w niebo. Teraz spokojne. Nie oczekuj pomocy. Oczekuj osądu. Przez wiele dni terrańska flota pozostała na Aurim Fiunke. Każda odbudowana ruina, każde ocalone życie, każda uleczona rana była przypomnieniem tego, co się tu wydarzyło. Niespokojna Rada Międzygwiezdna kontynuowała debaty. Dyplomaci rozważali możliwe retorsje, generałowie rewidowali protokoły obronne, a kupcy na nowo wyznaczali szlaki, by omijać terytoria ludzi.
Ale dla Lyrii Voice nic z tego nie miało znaczenia. Wiadomość została już wysłana. I galaktyka usłyszała. Gdy ostatni terrański statek wzniósł się z planety, Zefari stali w milczeniu, obserwując. Sitir stał na placu przed pomnikiem, ze skrzydłami częściowo rozłożonymi, czując zmieniający się wiatr. Młoda Zefari, która trzymała baton, teraz ściskała mały terrański emblemat. Prezent od żołnierzy przed odlotem. Spojrzała na Sitira, a potem w niebo, gdzie ludzie zniknęli wśród gwiazd. Oni nas usłyszeli, szepnęła, i odpowiedzieli. Sitir zamknął oczy, czując ciężar tej prawdy. Wszechświat nie był łaskawym miejscem, ale przez chwilę, przynajmniej przez jeden moment, sprawiedliwość i furia szły w parze. Statek Lyrii Voice przecinał atmosferę, silniki rezonowały jak grzmoty. Hainor stał obok niej na mostku, obserwując odczyty na panelu. Rada wciąż próbuje zrozumieć naszą odpowiedź, skomentował. Lyria Voice westchnęła krótko. Oczy miała utkwione w bezmiarze przed sobą. Nie muszą rozumieć, muszą tylko wiedzieć. Spojrzał na nią, czekał. W końcu odwróciła się, jej spojrzenie płonęło jak żar w ciemności. Jeśli dotrze do nas wołanie o pomoc, galaktyka już zna odpowiedź. Wszechświat toczył się dalej swoim biegiem, ale teraz w każdym sektorze, w każdym systemie, na każdym odległym świecie odbijała się jedna myśl. Jeśli zaatakujesz bezbronnych, nie powinieneś bać się Rady. Powinieneś bać się burzy. Dziękuję za obejrzenie. To była tylko jedna z historii, a wszechświat jest ich pełen. Opowieści o furii, sprawiedliwości i echu wołania o pomoc. Jeśli chcecie usłyszeć więcej ech z otchłani i być świadkami kolejnych burz, zasubskrybujcie ten kanał. Galaktyka jest ogromna, a nasza podróż dopiero się zaczyna. Do następnej transmisji.